Dzień dobry. Wita Was Pani Bajka z Biblioteki Manhattan, jednej z filii Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Gdańsku. Nie jestem tutaj sama. Jest ze mną smok Gerwazy. Gerwazy ma ferie, tak jak Wy. I ja mam dla niego ciekawą propozycję. Może też i Was uda mi się namówić na to samo. Gerwazy? Tak. Chciałabym Cię zabrać na wycieczkę. Na wycieczkę w taki ponury zimowy dzień? No tak, właśnie na wycieczkę. A dokąd? Pojedziemy do zoo. Do naszego oliwskiego zoo w Gdańsku. Ha! Kto chodzi do zoo zimą? No tak, wiem, nie jeździ tam ta wspaniała ciuchcia, no i nie ma niczego pysznego do zjedzenia, ale powiem Ci na ucho pewną tajemnicę. Zwierzęta w zoo zimą strasznie się nudzą. Jak to? Tak jak ja czasem? No tak, tak jak ty. No to trzeba je odwiedzić. Owszem, odwiedzimy je. A wiesz, na początku przywitają nas te wspaniałe kamienne lwy. A potem, jak wejdziemy główną bramą, to zaraz bliziutko po prawej stronie może spotkamy alpakę Gabrysię. Gabrysię? No tak, ona ma tam swój domek i może akurat będzie jadła siano. A potem, a potem, potem skręcimy w lewo i pójdziemy do żyrafiarni. To jest jedna z niepowtarzalnych okazji, żeby zobaczyć z bliska żyrafy. Powiem Ci, mają wspaniałe, długie rzęsy i piękne centki. I czasem się kłócą. Kłócą? Mhm. A razem z żyrafami mieszkają surykatki. Są bardzo wesołe. Czasem wybiegają na dwór, żeby się ogrzać pod taką specjalną lampą. Jej! Pod lampą? No widzisz, latem tego byś nie zobaczył. A kiedy już wyjdziemy z żyrafiarni, bo tam za długo nie można być, bo tam jest taki ciekawy zapach, więc pójdziemy do lwiarni. Jej! Może lwy będą w domu, a może będą sobie biegały po śniegu? O, lwy na śniegu to może być bardzo ciekawe. Wiesz, a co jeszcze można zobaczyć w zoo? No potem zabiorę cię jeszcze do małpiarni, bo chyba najbardziej ze wszystkich zwierząt myślę, że nudzą się małpy.
One siedzą teraz zamknięte, a lubią sobie brykać i fikać na swoich wybiegach. Więc kiedy widzą dzieci, dorosłych albo smoki, bardzo się cieszą i ciekawie spoglądają przez szybę. A orangutany to nawet uczą się rysować i zobaczysz w zoo piękną wystawę ich rysunków. No, niemożliwe. No, ja też będę rysował. No, ja myślę. A jeszcze, jak będziesz miał szczęście, to spotkasz mojego ulubionego kotka. Ma na imię Danusia i taką śliczną czerwoną obróżkę nosi. Daje się głaskać. O, uwielbiam koty. No to co, zachęciłam cię? Tak. A wiesz, w zoo mieszkają różne rzadkie zwierzęta. Na przykład w zoo w Madrycie, w Hiszpanii, mieszka panda duża, taki niedźwiedź bambusowy. I w naszym zoo też mieszka panda. Ale jaka, to musisz sam jej poszukać, jak będziesz na spacerze. To jest chłopiec i dziewczyna. Ja to opowiadanie zaraz tutaj zilustruję, a głosem, który będzie czytał opowiadanie, to będzie głos mojej koleżanki, pani Kasi Czarnotty, również z Biblioteki Manhattan. To co? Zaczynamy? Chcesz posłuchać? Zaprosisz dzieci? Zapraszam wszystkie dzieci na opowiadanie pod tytułem Panda i różowe kwiaty.
W dalekiej Azji, w bambusowym lesie, żył miś panda. Inne pandy nazywały go Pandi. Pewnego dnia, kiedy miś zjadał codzienną porcję bambusów, zobaczył niedaleko siebie piękne różowe kwiaty. Pandi posmakował je i okazało się, że mają bardzo słodki smak. Kiedy kwiatów zabrakło, miś ruszył w głąb lasu. Nagle zobaczył bambus, który był tak wysoki, że sięgał chmur. Ojej, jaki on wysoki, powiedział miś z zachwytem. Kra, kra, ten bambus jest mój, tylko mój, krakał czarny ptak. Y, przepraszam, już sobie idę, odpowiedział grzecznie Pandi i zerwał kilka smacznych różowych kwiatów. Kra, jeśli chcesz, to posłuchaj mojej opowieści, ale nie jest ona wesoła, zagadnął uspokojony miłym zachowaniem misia czarny ptak. Yy, chętnie cię wysłucham, odpowiedział Pandi, a ptak zaczął opowiadać. Ponad tysiąc lat temu była tu przepiękna kraina. Na samej górze tego bambusa znajdował się pałac księżniczki Bambi, która niestety została uwięziona przez złego czarnoksiężnika.
Tylko trzy magiczne naszyjniki mogą uratować księżniczkę i jej krainę od zaklęcia. Zakłopotany ptak z wrażenia zjadł całą gałązkę bambusa i spojrzał na misia. Pandi zamyślił się, popatrzył w górę i powiedział zdecydowanym głosem. Tak, wejdę na ten bambus. I jak zapowiedział, tak zrobił. Gdy był już bardzo wysoko, spotkał bambusowego szczura, który zawołał do niego. Hej, pando, kiedy wrócisz z powrotem, yy, pójdź trzy kilometry w stronę południa. Znajdziesz wtedy dwadzieścia jaskiń. Wejdź do pierwszej od lewej strony i wybierz kufer. Jednak pamiętaj, strzeż się małej różowej papuszki. Yy, dobrze, zapamiętam to, szczurze bambusowy, odpowiedział Pandi i powędrował w górę bambusa. I tak szedł, szedł, kiedy w końcu już bardzo zmęczony wdrapał się na szczyt, zobaczył ruiny wspaniałego niegdyś zamku, a na jednej z cegieł błyszczał złoty naszyjnik. To pierwszy z tajemniczych naszyjników, zawołał dumny Pandi, więc jednak czarny ptak nie kłamał. Kiedy miś wrócił na dół, wyruszył na południe w kierunku jaskiń, o których mówił mu bambusowy szczur. W znalezionej jaskini zobaczył kilka niezwykłych przedmiotów. Torbę z kosztownościami, sakwę z dziesięcioma tysiącami życzeń oraz kufer. Pandi otworzył stary kufer. Na jego dnie leżało tylko parę starych pieniążków. Miś wziął jeden do ręki, a ten zamienił się w naszyjnik. Uradowany miś zabrał go ze sobą. Przy wyjściu z jaskini zobaczył małą różową papuszkę, która rozpaczliwie wzywała pomocy. Kre, kre, ratunku, zły tygrys, kre! Krzyczała papuga, a za nią pędził wielki tygrys. Ty wredna papugo, mam cię, złośliwcu! Ryczał tygrys, a papuszka broniła się. Kre, ten tygrys jest wysłannikiem złego czarodzieja, wołała papuga. Miś milczał. Po chwili jednak powiedział. Szczur bambusowy ostrzegał, że mam ci nie wierzyć, więc uciekaj, jeśli ci życie miłe. Papuga zaskrzeczała coś jeszcze i zniknęła. A wdzięczny tygrys powiedział. Dziękuję ci bardzo, dzielny misiu. W końcu ktoś przejrzał tą okropną papugę. Proszę, w podziękowaniu mam dla ciebie naszyjnik. Jestem pewien, że tobie przyda się o wiele bardziej. Zadowolony Pandi wrócił do wysokiego bambusa, gdzie spotkał czarnego ptaka.
Oczywiście pokazał mu części naszyjnika. Kra, kra! Udało ci się! Zawołał z radością ptak. Wypowiedział zaklęcie i części naszyjnika złączyły się w całość. Z medalionu wyszła piękna księżniczka Bambi, a wokół zamiast bambusów były ogrody pełne cudnych roślin i zwierząt. Dziękuję ci, dobry misiu Pandi, zawołała z radością księżniczka. Uratowałeś mnie i moje zwierzęta. Jeśli chcesz, możesz zamieszkać z nami. Tu masz już teraz wiernych przyjaciół. Czarnego ptaka, bambusowego szczura i tygrysa. No i nigdy nie zabraknie ci twoich ulubionych różowych kwiatów. Miś Pandi zamieszkał w krainie księżniczki i był bardzo szczęśliwy. A co się stało ze złym czarodziejem i jego pomocnikami? Czarnoksiężnika uwięziono w starym kufrze, a papugę w trzewiku. Do dzisiaj ten las nazywa się Zaczarowanym.
No, piękne opowiadanie. Mm, Gerwazy, podobało ci się? Tak, jestem oczarowany księżniczką Bambi. No to teraz może przypomnisz dzieciom o zagadce. Tak, ja pamiętam. Zapraszam dzieci jeszcze raz do naszego gdańskiego ogrodu zoologicznego i koniecznie, ale to koniecznie poszukajcie pandy, która tam mieszka. No i oczywiście zobaczcie inne zwierzęta. Pa, pa!